Stara babina na wsi miała jedną krowę.
No, najwyższy czas, żeby krowa miała cielaka.
Pomyślała, więc zamówiła inseminatora, czyli kogoś do sztucznego zapłodnienia. Przyszedł inseminator, obejrzał sobie krowę i powiedział do babci.
Proszę przynieść mi miednicę, dzbanek z ciepłą wodą, mydło i ręcznik.
Babina przyniosła wszystko. Nagle inseminator patrzy, a babina idzie z wieszakiem.
Po co, babciu, niesiesz ten wieszak?
Żeby miał se pan gdzie spodnie powiesić.
Doktor Frankenstein przybył ze swoim potworem na kilkudniowe sympozjum naukowe chirurgów. Tego samego dnia założył się z kolegami, że stworzony przez niego potwór potrafi biegle mówić po angielsku. Gdy doktor Frankenstein poprosił potwora, żeby powiedział coś po angielsku, ten uparcie milczał. Rozgoryczony doktor uregulował przegrany zakład i opuścił kolegów żegnany salwami śmiechu. Na ulicy doktor krzyczy do potwora.
Jak mogłeś mi to zrobić? Dlaczego milczałeś, durniu?
Doktorku, aleś ty głupi! Pomyśl tylko, ile zarobimy forsy, gdy przyjdziemy tu jutro.